W poprzednich pojedynkach Adriana Błeszyńskiego. Naprawdę zostawił tu. No jest już gotowy Igor Marczak, jest już też.
Przerwany.
Sędziego, pytałem sędziego, czy przerywa, on powiedział, kiwnął głową, że nie. No to strzeliłem i padł.
To była taka intuicja w Babilonie.
Nie, gotował. Tym pierwszym kopnięciem tutaj w czoło mnie trafił. Czułem, że tak mocno dosyć leci mi krew. Jak się tam w parterze znaleźliśmy, to widziałem, że tak intensywnie dosyć kopie. Więc mówię, trzeba to podkręcić, żeby się zaraz nie skończyło, że lekarz będzie to przerywał przez moją niezdolność do walki.
No jest duże rozcięcie. Zresztą naprawdę bardzo dobrze się poruszał Ares. Dobrze wychodził z tych pozycji parterowych, no ale jednak w parterze z judoką nigdy nie jest łatwo.
No dokładnie, mieliśmy tu przerobione, wiedziałem, że parter z Aresem to jest tylko tak, żeby go utrzymać tak naprawdę na ziemi, bo jego ziemia parzy i on tylko ucieka z tej ziemi, e, więc nie nastawiałem.